Następny. Ostatnio się z nią widziałem na, na Wawelu podczas wręczania Orderu Orła Białego, który otrzymała z rąk pana prezydenta Komorowskiego w takiej szerokiej grupie artystów. Ona była jedyna, która otrzymała Order Orła Białego, najwyższe polskie odznaczenie. I też przyjęła to z taką skromnością, godnością. No, rzadko się spotyka ludzi o tych cechach charakteru, jakie ona miała. Tyle powiem.
Miasto, Krak- Miasto Kraków jakoś szczególnie uczci pamięć noblistki?
Tak, no miasto Kraków ją już uczciło jako osobę, nadając jej tytuł honorowego obywatela miasta Krakowa, co jest dosyć rzadkim wyróżnieniem. No, jak Państwo widzicie, <clears throat> flagi na oficjalnych budynkach Krakowa są okryte kirem. Komunikacja miejska także jeździ z flagami z kirem. <clears throat> Wyłożyliśmy księgę pamiątkową po to, aby mieszkańcy mogli też <clears throat> pożegnać się z nią w ten sposób.
Cały czas swoją pamięć do księgi, która jest wystawiona, gdzie może się wpisywać cały czas.
Właśnie nagram, jak ją ustawili.
Jak wszyscy doskonale wiemy, zmarła pani Wisława Szymborska, która była honorowym obywatelem miasta Krakowa. Oznacza to, że miasto Kraków przejmuje na siebie wszelkie sprawy związane z organizacją pogrzebu. Najpierw może takie sprawy typowo organizacyjne. Pogrzeb odbędzie się dziewiątego, to znaczy w czwartek, za tydzień, o godzinie dwunastej. Zgodnie z życzeniem pani Wisławy pogrzeb będzie miał miejsce na cmentarzu Rakowickim, jako że pani Wisława chciała być pochowana w grobowcu rodzinnym, tam gdzie leżą jej rodzice i siostra. Pogrzeb także zgodnie z życzeniem będzie miał charakter świecki. Jak na razie, bo jesteśmy w stałym kontakcie z wszystkimi urzędami, które tutaj będą potrzebne, potwierdził swoją obecność pan prezydent Rzeczpospolitej i według wszelkiego prawdopodobieństwa pan premier Tusk. Jeżeli pan premier będzie mógł być, bo Tam są dosyć ważne państwowe sprawy, które będzie starał się odwołać. To przybędzie, jeżeli nie, będzie tylko pan minister Zdrowiecki.
Powiedział wszystko. Ja tylko mogę powiedzieć, że jestem wykonawcą testamentu pani Wisławy Szymborskiej i w tymże testamencie, w jej ostatniej woli znajduje się zapis właśnie dotyczący pochówku na cmentarzu Radziewickim w grobowcu rodzinnym i, i ma to być i zgodnie z tą wolą, jej wolą ma to być właśnie pogrzeb się.
Tak naprawdę nie, nie, nie mamy jeszcze dokładnie pomysłu na program. Tak naprawdę wszyscy ciągle jeszcze przeżyja, przeżywają wczorajszy wieczór. Wszyscy zgłaszają powoli akces do tego, przyjaciele, poeci, aktorzy, żeby w czwartek się spotkać, żeby przeżyć taki moment wspólnoty, taki moment wymiany myśli, refleksji, spotkania z poezją, może przypomnienia sobie anegdot związanych z panią Wisławą Szymborską. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Myślę, że po weekendzie będziemy gotowi powiedzieć, jak przyjaciele pani Wisławy wyobrażają sobie to spotkanie i jak będzie dokładnie ono przebiegać. Na pewno się odbędzie.